W najnowszym Wprost.
Joanna Miziołek.
Eliza Olczyk.
Zapraszamy do lektury niedyskrecji parlamentarnych, informacji zawsze prawdziwych, choć czasami niepotwierdzonych, nieoficjalnych.
Pamiętacie Państwo agenta Tomka? Tak, to ten człowiek, który zajął się willą Kwaśniewskich. Ostatnio wystąpił w spowiedzi agenta Tomka w T V N dwadzieścia cztery i mówił o tym, że jego przełożeni, czyli Mariusz Kamiński i Maciej Wąsik, naciskali na niego, aby preparował dowody właśnie w tej sprawie.
Słuchaj, willi Kwaśniewskich to była kiedyś, no, przed laty bardzo głośna sprawa. To, to była taka operacja C B A polegająca na zakupie kontrolowanym, który miał udowodnić, że państwo Kwaśniewscy kupili willę za pieniądze ukrywane przez, przed fiskusem, tylko na jakąś tam podstawioną osobę. No więc to była taka bardzo skomplikowana operacja, związana niestety z blamażem służb, ponieważ część pieniędzy podobno zniknęła jak sen złoty.
No tak, ale zanim ten słynny agent Tomek pojawił się w telewizji, to podobno poszedł do Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, raczej zwrócił się z taką prośbą, żeby się spotkać i porozmawiać. Natomiast panowie byli głusi na jego prośby, dlatego że stwierdzili, że po pierwsze to on ma konflikt z prawem, więc co będą z takim człowiekiem rozmawiać, a poza tym uważają, że nie ma na, niego, na nich żadnych środowiska, środowiskowych haków. A co słychać na opozycji?
A tymczasem w Nowej Lewicy doszło do drobnego zamieszania w kampanii Roberta Biedronia, kandydata na prezydenta. Część działaczy dowiedziała się z infografiki w internecie, że zostali wyznaczeni na regionalnych koordynatorów tej kampanii, a niektórzy w ogóle nie chcieli się podjąć tej funkcji, tak opowiadał nam polityk opozycji. Naturalną koleją rzeczy zainteresowani zaczęli wydzwaniać do rzeczniczki prasowej Anny Marii Żukowskiej, żeby się dowiedzieć, kto załatwił im niechcianą fuchę. Ale od pani poseł usłyszeli, że ona nie ma z tym nic wspólnego, bo skoro Robert Biedroń nie chciał jej w swoim sztabie, to ona tę kampanię ma w nosie.
To jest ta sama rzeczniczka, której prawie wszyscy się boją. Sławomir Nitras, polityk Platformy, w wywiadzie dla nas powiedział, że boi się najbardziej tego parlamentu właśnie z nią. No my trochę też, po tym jakie tweety czasem pani rzeczniczka pisze, ale nie tylko tweety.
No i, i być może <laughs> właśnie dlatego Robert Biedroń zrezygnował z jej pomocy w kampanii. Po co ma się tłumaczyć z klątwy dublera, czy na przykład z takiej przepychanki między nią a Moniką Jaruzelską? Kampania prezydencka i tak będzie trudna.
A na więcej plotek oczywiście zapraszamy do najnowszego numeru Wprost i za tydzień do kolejnych niedyskrecji parlamentarnych.